Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Velaya, historia wojowniczki, modyfikacji do gry Gothic dwa Noc Kruka.
Tego jest więcej, wiesz?
Jesteśmy w mieście, tak wyglądają statystyki naszej postaci. To, co dzisiaj zrobimy, to po prostu skoczymy do Konstantina po kilka mikstur e, many, żeby się napić, bo czemu by nie, skoro to jest e, po prostu, uważ mi proszę bardzo, miksturę z ciemnych grzybów, dziesięć innych grzybów i rdest polny.
Posłuchał niewłaściwych ludzi. Dużo by mnie to kosztowało. Całkowicie się z tobą zgadzam. Nie można na tym polegać.
Warto, warto to robić, bo kilka mikstur będę mógł wypić, no i te moje te moje mm, tutaj statystyki polepszyć.
Sam by na to nie wpadł. Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
E, to robię po to, że teraz będziemy chcieli się zająć odszczepieńcami, wykorzystując wszystkie bonusy, jakie tutaj e, udało nam się do tej pory zebrać.
Naprawdę w to wierzysz? Nie musisz mi tego mówić. To było oczywiste od dawna.
Więc wiecie, moi drodzy, no trochę tutaj Velaya się wzmocni.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Widzieliście jej statystyki na początku, zobaczycie teraz na sam koniec, jaka to jest e, potężna.
Słuchał niewłaściwych ludzi.
Mam nadzieję, że wszystko się tutaj uda.
Żadna wielka sprawa.
No i osiągniemy taki cel, że tych e, odszczepieńców pokonamy.
Mi o tym nie mówi.
Ja między nagrywaniami to zrobiłem, udało mi się, udało mi się.
Żadna wielka sprawa.
Może nie za, nie za pierwszym razem, natomiast mi się udało.
Tamten wnuczał.
E, tutaj trochę przewinę, jeśli chodzi o e, jedzenie jabłek, no bo to jest bez sensu, żebyście po prostu oglądali.
Trzeba po prostu słuchać.
E, natomiast jeszcze pokażę wam kradzież, że jak będę okradał po prostu inne osoby.
Ale on zawsze wie lepiej.
E, tak wyglądają moje statystyki.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Zapamiętajcie, siła dwadzieścia dziewięć, zręczność sto trzydzieści trzy, mana dwadzieścia dwa i punkty życia trzysta trzydzieści sześć. No i broń jednoręczna osiemdziesiąt trzy, dwuręczna sześćdziesiąt trzy. E, wykorzystujemy wszelkie bonusy, jakie mamy w tym odcinku zgromadzone.
Przecież wiadomo o tym od dawna.
E, czyli po prostu zaczniemy od eliksiru zręczności. Mamy tych eliksirów trochę, no i dzięki temu też po prostu zaczniemy okradać ludzi, których do tej pory okraść nie mogliśmy.
Nikt nie chce tego słuchać. Sam by na to nie wpadł.
No kilku takich jegomościów e, jeszcze mamy na mapie.
Nikt nie chce wiedzieć.
E, zręczność plus pięć, oczywiście tutaj punkty trafień plus dwadzieścia, eliksir życia.
To tylko gadanie.
E, esencja ducha, pięknie, mana plus trzy, mana plus trzy, eliksir siły plus dwa, plus dwa, oczywiście to łapiemy.
Sam tak mówiłem. Nikt mi o tym nie mówi.
Pięknie. Mamy jeszcze motlu, pijemy, to jest mana plus jeden.
Tego jest więcej, wierz mi.
Yy, podwójny motlu chyba nic tutaj nam nie daje.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Yy, jeśli chodzi o jabłka, to sto osiem, zaraz to zrobimy.
Nie musisz mi tego mówić.
Piwo Coragona, proszę bardzo, mana plus jeden i punkt trafień yy, w górę.
Ale on zawsze wie lepiej.
Yy, jest jeszcze gulasz Thekli, to jest punkty siły plus jeden, więc oczywiście to wzmacniamy.
Nie można na tym polegać.
No i z takich rzeczy, co nam jeszcze zostało, no to jest książka dla bloki dwuręcznej do przeczytania, ja jeszcze jej czytał nie będę, natomiast zacznę teraz jeść jabłka, więc ja przyspieszam nagrywanie.
To było oczywiste od dawna. On myśli, że to takie łatwe. Nieprzyjemna sprawa.
Zobaczycie, że tutaj faktycznie efekt będzie zadowalający, chyba plus cztery, bo sto dwadzieścia pięć jabłek to idzie.
Nie mów, że to nieprawda. Nie mówię przecież niczego nowego.
W końcu to była jego decyzja.
No i jak widzieliście, moi drodzy, siła nam wzrosła, ogólnie plus cztery. Yy, zaraz wam pokażę moje statystyki, jeszcze biegnę, bo tutaj chciałbym okraść Hakona, yy, którego jeszcze nie ma. Chyba jest za wcześnie, jest godzina szósta dwadzieścia jeden. Yy, tak wyglądają moje statystyki. Siła czterdzieści cztery, zręczność sto sześćdziesiąt osiem, mana trzydzieści, punkty trafień trzysta siedemdziesiąt dziewięć. Wygląda to pięknie. Moi drodzy, my się widzimy tutaj dokładnie w tym miejscu, jak tylko wstanie Hakon. Albo wiecie co? Zobaczymy się może u Lutero, więc do zobaczenia za chwilę.
No moi drodzy.
Widzimy się ponownie, nadchodzi Lutero. Ja wydaje mi się, że go jestem w stanie okraść, więc graniczyła z cudem, ale próbujemy. No i skrzyneczkę dostałem, dzięki, i sześćset expa, super, super. Teraz to, co zrobimy, no to polecimy tutaj do handlarza Hakona, do Wasiliego, jeśli chodzi o gospodarstwo Onara.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
No i to by było dosłownie tyle, jeśli chodzi o okradanie tutaj wszystkich obywateli Khorinis. Więcej nie ma, po prostu więcej nie ma, wszystkich innych już okradliśmy, no i tylko odszczepieńcy nam zostali, bo też wybiliśmy jakby całą wyspę z potworów, oczyściliśmy po prostu całe to terytorium, więc więcej nie ma, zostali tylko i wyłącznie odszczepieńcy.
Musiały pojawić się problemy.
Jesteśmy, wydaje mi się, bardzo dobrze przygotowani, już lepiej nie możemy być przygotowani tak naprawdę do tego starcia, więc chyba tyle.
Trzymam się od tego z daleka.
Pozdrawiam ciebie, handlarzu, graniczyła cudem, ale to powinno się udać.
To było oczywiste.
pięćdziesiąt punktów doświadcz-, sześćset pięćdziesiąt punktów doświadczenia, pięćdziesiąt punktów monet.
To opowiada takie rzeczy.
Tyle, tyle nam się udało tutaj zrobić. Do przełęczy Khorinis, do Xardasa, do majątku ziemskiego.
Nie potrafi niczego.
Wasili powinien być już niedaleko. Zobaczymy, czy jeszcze Kort nam coś powie, że ja mam bardzo dużo zręczności. Ciekawe, czy, czy, czy powie. Pozdrawiam cię, Kort. Eee, chcę być jeszcze lepsza. Jeśli chodzi, to się nazywa właściwe nastawienie, zręczność. Eee, i plus pięć, ale już chyba maksymalnie mam dużo zręczności i mi nic nie powiedział. Kurczę, myślałem, że może mi coś jeszcze powie. Pamiętajcie, pierścień mi dało, jeśli miałem e, sporo tej jednoręcznej.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
E, no cóż, tak czasem bywa.
Nie musisz mi tego mówić.
E, my lecimy tutaj, no i moi drodzy, po Wasilim, jeśli go okradniemy, jeśli uda nam się go okraść, no to jedyne co nam zostaje, no to farmer, to nie, ja farmera nie chcę. Gdzie jest Wasili? Wasili, e, to co nam zostanie, no to szczepieńcy, odszczepieńcy, a odszczepieńcami e, spotkamy się po prostu przy odszczepieńcach, tak żeby je po prostu, no tej drogi wam nie pokazywać. Dużo użyłam tego słowa po prostu. No taki odcinek. No po prostu, po prostu odszczepieńcy zostali do pokonania, więc tym chcę się zająć. Tutaj jest Onar. E, tutaj jest Onar. Gdzie jest Wasili? Onar, gdzie zgubiłeś Wasiliego? On był tutaj zawsze na dole, a teraz jest farmer. No to nie jest fajne, bo, bo brakuje mi gościa.
Przyszło mi to do...
Jednego gościa mi brakuje.
To było wiadomo od dawna.
E, tu też nie ma Wasili. Gdzie jest Wasili? Jeden koleś, jeden koleś, który ma, ma, ma bardzo wysoko ustawiony próg, jeśli chodzi o monety.
No i kurczę, no.
Nic mnie już nie dziwi.
Ciężko, ciężko, nie mogę go znaleźć. To jest ciekawe, bo byłem pewny, że tutaj nie będzie z tym problemu.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Naprawdę w to wierzysz?
Ale jest. Wasilij, czy ty jesteś gdzieś...
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Gdzieś ty jest? No wybaczcie, moi drodzy, ale no musimy gościa znaleźć, no bo chcę po prostu go
Kiepska sprawa.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
okraść. No, nie pozostaje mi nic więcej, no. Wasilij. Czasem tutaj jeszcze bywał, ale go tutaj nie ma.
Naprawdę w to wierzysz?
Tutaj są, jest dwóch farmerów.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Farmer, farmer.
Nie mów, że o tym nie.
Czy tutaj jest Wasilij?
Kiepska sprawa.
Tu jest jakiś go... O, tutaj sobie śpisz, Wasilij. No powinienem cię okraść, hej stary. Kradzież tego mieszka nie graniczyła z cudem, ale bez przesady, skórzany mieszek. No przecież niemożliwością byłoby, żebym go nie mógł okraść. Dobrze, moi drodzy, zatem do zobaczenia w jaskini odszczepieńców.
I to jest prawda.
No i moi drodzy, właśnie dotarliśmy do jaskini odszczepieńców. Wydaje mi się, że jesteśmy maksymalnie przygotowani do tej walki. Już nic tak naprawdę więcej zrobić nie mogliśmy z Velają. No, wzmocniliśmy ją no na maksa, na maksa. Tak wtedy teraz wyglądają statystyki naszej postaci. Widzieliście, jak wyglądały wtedy. Ja sobie już tutaj idę, zaraz grę zapiszę. No i mam nadzieję, że, że to po prostu się uda. Ja grę zapisuję na tym save'ie, czemu by nie. To jest czterdziesty odcinek, pamiętajcie. Już ja wiem, jak się zachować też, bo muszę po prostu podejść tutaj, tak żeby mnie tutaj żaden mag nie, nie, nie atakował. No i tutaj z tym Orikiem pogadać, tak? Czyli Orik. Hej rycerzu. Kim jesteś, że masz czelność nie, wy nie wymawiać mojego imienia? Jestem czarnym światem, językiem Beliara w khorinis. Ups, jestem Velaya, po prostu tylko Velaya. Chciałem się tu tylko rozejrzeć. Czy jesteś najwyższym przedstawicielem Beliara tu na khorinis? Jestem jego najwyższym kapłanem. W moich rękach spoczywa kult, jaki sprawujemy w jego świątyni. Jak to się stało, że jeszcze nigdy nie słyszałem o tej świątyni? Skoro tu dotarłaś, dowiesz się dlaczego. Wasi ludzie na zewnątrz zabili niewinnych ludzi. Niewinnych nie byli zwolennikami prawdziwej wiary, zostali winowajcami, a wina każe zostać oczyszczona tylko przyznając się do Beliara lub krwią. Co się stanie, jeśli paladyni dowiedzą się o zabitych ludziach? Czy oni nie próbują was zniszczyć? No i tutaj kończę dialog, no bo zaraz zacznie się walka. Jacy paladyni? Tych kilku rycerzy, którzy jeszcze pozostali wraz z André, przecież oni nie odważą się wyjść poza miasto. A, i nie zapominaj też o stworzeniach naszego pana, orkach, Siskrich i jeszcze roszłekach. Mała, silna zbrojna wystarczy, aby zdobyć wyspę. Nigdy czas nam na to nie pozwolił. Macie jeszcze jakieś inne plany? Naturalnie, że mamy jeszcze inne plany. Budujemy akurat sieć szpiegowską. Chwileczkę, kim ty jesteś w ogóle, Velaya? Po prostu tylko Velaya? Czy nie przysłał ciebie wróg? Powiedz natychmiast słowa małego przyzwania. Ach, słowa małego wezwania? Ach, czekaj, mam. Przyjdź, panie Beliarze, bądź naszym gościem, pobłogosław. Nie, ach tak. Ojcze Beliarze, który jesteś wy... Wystarczy. Nie jesteś jedną z nas. Zakładasz się tutaj, należy do wroga. Zabijcie ją. No i tutaj jest ten moment, gdzie ja grę zapisuję, no i zobaczymy się przy udanej próbie, lub jeśli tych prób będzie wiele nieudanych, no to, to nie zobaczycie tego.
Teraz kolej na ciebie!
Tak jest. I zapisuję to yy, chyba pod tym, pod tym save'em. No i moi drodzy, jak widzicie, to nie jest proste.
Teraz ko- Koniec z tobą, paskudo!
To nie jest proste, bo tutaj jest kilka postaci takich, które
Koniec z tobą, paskudo!
różnymi czarami mnie tutaj atakują. Więc tym bardziej nie, ale da się to zrobić.
Koniec z tobą, paskudo!
To jest trudne. To jest naprawdę trudne. Tak jest. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to, zabiliśmy go, zabiliśmy go. Mamy to, widzieliście? Mamy to. Dobra, ja grę zapisuję. Zapisałem, no bo tutaj mi Balkadara zaraz zabiją. To jest. Zapisujemy, zapisujemy. Dobra. Przede wszystkim ozdrowić się, przede wszystkim się ozdrowić. Eliksir leczniczy plus sto. Dwa razy i powinno styknąć. I powinno styknąć. Nie. Nie styknęło. Nie styknęło, ale to jest dobre, dobry plan już, nie? Bo jesteśmy blisko niego. Tylko niech podejdzie. No chodź tu. Ja to muszę po prostu, wiecie, wypić jeszcze raz.
O, w ogóle się nie rusza. No fajnie, dziękuję ci. Dziękuję ci, Bal Namibie. Nic specjalnego nie masz, ale ciebie załatwiłem i to się, to, to jest ważne. Balkadar zabity. Tutaj jest dwuręczny paladyna, Orik zabity. Tutaj Orik nic nie miał specjalnego. Fajnie, udało się. Udało się zabić odszczepieńców, co mnie bardzo cieszy. Bal Orun też załatwiony. No zostali jeszcze ci na zewnątrz, no więc y, tymi też się zajmiemy, no bo chyba Velaya tutaj ma odszczepieńcy. Na wszelki wypadek powinnam całkowicie pozbyć się tych świrów ze straży przybocznej, żeby w przyszłości nie sprawiali już problemów. No tam dużo ich nie zostało, więc y, to na pewno, to na pewno zrobimy. No i chyba tyle, jeśli chodzi o jakieś tutaj problemy ze, z, z, z tutaj odszczepieńcami. No nie ma ich dużo. Najtrudniejszego wydaje mi się zabiłem, no bo on był trudny, bo miał straż przyboczną dosłownie trzech, trzech tutaj balów. No to mogło być problemem.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Tak jest. Hakan, Hakan pokonany. Dziękuję, Hakan. Dobra, jeszcze tamtych, nie? Tamtych też nie powinno być trudno. Fakt, tam jest kilku takich potężniejszych, ale wydaje mi się, że też są do pokonania. Eee, jeszcze raz grę zapiszmy na tym dwudziestym trzecim save'ie. No i odszczepieńcy, tak nazwę ten odcinek, po prostu odszczepieńcy. Nie ma więcej magów. To jest dobre.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Tak jest, Bonko, Talas też tutaj są pokonani. Dobrze, że ich wcześniej okradłem. Dzięki temu po prostu, widzicie, mam tego więcej. O, tutaj nieźle. Krugan i kiepski miecz, kiepski miecz. Tutaj chyba nic więcej z nich nie ma. Dobra, lecimy dalej, tam jeszcze kilka postaci zostało do pokonania. Fajnie, fajnie. Jak widzicie, tutaj <laughs> ładnie to wszystko wygląda. Też bardzo dobrze, że tak się udało pokonać. I jeszcze niech tutaj mi wraca zdrowie, no bo tam jeszcze może być ciężko. Ja sobie na pewno tutaj jeszcze jakąś jedną małą miksturę zdrowotną wypiję, a może jeszcze jedną i full, full. Dobrze, czyli wypiłem dwie, dwie duże, chyba z dwie czy trzy małe mikstury zdrowotne. Nie najgorzej, jeśli chodzi o mnie. Dobra, ja sobie tę grę zapiszę, no bo wiecie, warto zapisywać jednak. No i chodźmy, chodźmy, tutaj pokonamy jeszcze tych, tych kolesi. Najważniejszy to tutaj jest ten koleś, ten ziomuś, bo on jest z najcięższej zbroi. Horkun.
Wykończę cię.
Tak jest. Potem Malak.
Piran, no i Malak. Odszczepieńcy, PiS jest, sierp, dziękuję Malak. Choć warto było tutaj jeszcze wrócić, żeby to zadanie w pełni wykończyć. No i ja się cieszę, widzieliście moje starcia nieudane z odszczepieńcami. No nie było łatwo, ale się udało. Co to jest? Odszczepieńcy. To musiał być ostatni z tych idiotów, a to oznacza, że już to, co paladyni potrafią, to ja umiem już od dawna. Ha! No i pięknie. Moi drodzy, my się wracamy do miasta i się spotkamy już w górnym mieście. Moi drodzy, dotarliśmy do miasta, lecimy do górnego miasta, żeby pogadać z paladynami.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Velaya sobie bardzo ładnie poradziła z odszczepieńcami, jestem z, tej, z niej dumny, naprawdę dumny, bo to nie było łatwe zadanie, szczególnie, że to jest kobieta, wiadomo, niby słabsza płeć, ale tutaj proszę bardzo, jak sobie świetnie poradziła.
Mnie to już nic nie dziwi.
No i zobaczymy, co nam tutaj ten powie ten lord nasz cały, Lord André. Moje wyrazy szacunku, lordzie. Odszczepieńcy są martwi. Plotki były prawdziwe, odszczepieńcy zabili niewinną osobę, poza tym zamierzali wznieść główną świątynię Beliara na Khorinis. Posłałem tych ponurych odszczepieńców do ich jeszcze bardziej ponurego boga. Naprawdę się ich yy, przedarłaś? Jak ci się to udało? Początkowo próbowałem odwieść ich od tego drogą dyplomatyczną, skoro jednak to nie przyniosło skutku, chwyciłam za broń. Wprawdzie nie powinno się używać siły do krzewienia sprawiedliwości, ale czasem nie ma innego wyjścia. Dokładnie. W każdym razie pokonałem ich. Czyli jednym słowem dałaś im odczuć gniew Innosa. Niech będzie pochwalony, każdy bogobojny mieszkaniec Khorinis będzie tobie bardzo wdzięczny. Jednak wolałabym bardziej wymierną nagrodę. Ach, nagroda! A czy zniszczyłaś także świątynię mrocznego boga? Zniszczenie symbolu jest bardzo ważne. Yy, nie. Nie. Zatem wykonaj swoje zadanie do końca. Przy okazji nakładam na ciebie obowiązek zniszczenia wszystkich kapliczek Beliara, jakie tylko spotkasz. Magowie ognia napisali mi moment. Co? Czyli co, jeszcze nie koniec zadania? Magowie odkryli, że łącznie jest pięć kapliczek. Do ich zniszczenia będziesz potrzebować świętej broni. I wtedy dostanę moją upragnioną nagrodę? Dokładnie, wtedy cię wynagrodzę. Mhm. Chciałam ci jeszcze przekazać, że najwyższy kapłan Beliara zdradził mi, iż niedaleko w lesie stacjonują siły zbrojne orków i jaszczuroczłeków, gotowe do ataku na miasto. Zawsze doceniam wykazywanie inicjatywy przez moich podwładnych. Sugerujesz więc, że także tą sprawą mam się zająć? Szybka zdolność podejmowania nie zaszkodziła jeszcze nikomu. Myślicie o waszej nagrodzie, oczywiście o waszych obowiązkach wobec korony i kościoła Innosa. Oczywiście, a jeśli powiem jeszcze, że to ludzie Beliara zamierzają zbudować sieć szpiegowską, to będę musiała być naprawdę głupia. Mówisz sieć szpiegowską, a więc nie upadła ona wraz ze śmiercią dowódców, więc będziesz musiała się zająć także tą sprawą. Jak mam dorwać szpiegów? Przecież nie będę biegać po ulicy wykrzywiać swoich zamiarów. Oczywiście, że nie, ale pomów o tym z Wulfgarem, on zna się na takich sprawach. No to z waszym pozwoleniem, mój lordzie, no to do Wulfgara, nie? Bo co, co, co zostało? Sie, gro, niech będzie przeklęta moja niewyparzona gęba. Teraz mam zniszczyć także mały oddział orków i jaszczuroczłeków w dużym lesie, o którym mówił rycerz Beliara. Ja, ja sama, kapliczki Beliara. Lord André zleci mi zniszczenie wszystkich kapliczek Beliara na wyspie. Powinny być ich pięć, a można je zniszczyć tylko świętą bronią a Adanosa. Aby ułożyć sprawy korony, Lord André żąda ode mnie, abym wytropiła szpiegów Beliara i złapała ich lub zabiła. Przynajmniej w tym ktoś pomoże. Z tą osobą jest Wulfgar, czyli do Wulfgara i do broni Innosa, czyli do kapłana Innosa.
Czy on coś chce mi powiedzieć? Tak. To bardzo odważne z twojej strony walczyć z orkami. Doceniam twoją determinację. To po prostu świetnie. Twoje docenianie nie czyni mnie rzeczy lepszymi. Lepiej powiedz mi, jak walczyć z tymi bydlakami. Cóż, powinnoś dużo trenować. Sierściuchy nie są łatwym przeciwnikiem. Nie powiedziałeś mi niczego, czego już nie wiem. Cóż, muszę iść. Jeśli nie wrócę, wybudujcie mi pomnik. Czekaj, przypomniałem sobie. Mogę dać ci jedną albo kilka rad. Jeśli więc myślisz, że jesteś naprawdę dobra, zatem przyjdź jeszcze raz do mnie. Mam kilka trików do walki z orkami. Ech, w rękawie. Pokaż mi, czeka, pokaż mi te zwoje. Okej. Spoko. Myślę, że jestem dość dobra, aby zmierzyć się z orkami. Dobrze, jeśli naprawdę wierzysz to z pełnym przekonaniem, to ja ci także wierzę. Zaraz, zatem chcę teraz poznać swoje triki z żelaznego rękawa. Jeszcze nie. Nie wyślę cię na bitwę przeciwko, pominając paladynów oczywiście, najlepszym i najcięższym bydlakom na ziemi, dopóki nie będziesz miała przerobioną szatę jako zbroję. Rozumiem, a teraz zanim spytam się o pancerz paladyna, to lepiej przemilczę. Mądre dziecko. No do zobaczenia, bo zwoi mi nie pokażę, więc ekwipunek przeciwko orkom. E, czy nie pomagałem przypadkiem komuś w znalezieniu komponentów do nowego typu zbroi? Oczywiście, że pomagałem, więc yy, tutaj też się udamy. No moi drodzy, mamy do Wulfgara się udać, na pewno mamy się tutaj udać na dół.
Człowiek nie wie, komu wierzyć.
Mm, no i tyle, jeśli dobrze pamiętam, bo nie wiem co więcej. I broń Innosa, czyli jeszcze do tego kapłana Innosa się musimy udać. Dobra, ten tutaj mi powinien coś pomóc, nie?
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Rupert.
To rzeczywiście prawda.
Jak tam z tworzeniem pancerza? Nie, nie, poddałem się.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Płytek nie można połączyć, skleić, przyszpilić, potwierdzić, cokolwiek. Kiedy próbuję łączyć drugą płytkę z trzecią, pierwsza zawsze odpada.
O tym było wiadomo od dawna.
To wyjątkowo irytujące, ale wiem, że istnieje sposób. Ach, co czyni się tak pewnym?
Mam swoje zdanie na ten temat.
Widziałem, jak kiedyś taki typek w tym łaził. To ten bezimienny, o którym wszyscy mówią.
I tak tego nie zmienisz.
A jak trzyma się jego zbroja? Tego nawet nie wiem, cholera. Na początku zjawił się tutaj w stroju farmera, przeszedł przez bramę nieopodal i zalał, zalał mnie falą pytań.
To było oczywiste.
Później zatrzymał się co najwyżej po jabłka i zanim zdążyłem zadać mu pytanie, uciekł gdzieś.
Naprawdę w to wierzysz?
Zawsze się śpieszył.
Musiały pojawić się problemy.
Skoro zawsze gdzieś łaził, to, to nie zrobił tego pancerza sam. Skąd mógł go wziąć?
Naprawdę w to wierzysz?
Gdybym to wiedział, ale na pewno nie tutaj w mieście. Spytaj się Orlana, on wszędzie styka swój nos na tej wyspie.
Skąd ty to znowu masz?
Może on coś wie. No i dobrze, trzymaj się, dzięki.
Mnie mówili co innego.
I płytki z pancerza pozaczę dla Mateo. Mi się to chyba nie, nigdy nie zniknie. Ach, oczywiście, jeśli znajdziesz gdzieś taki pancerz, przynieś go do mnie. Będę mógł zobaczyć na własne oczy.
Skąd ty to znowu masz?
Świetnie, świetnie, świetnie wiedzieć.
To przecież wiadomo od dawna.
Natomiast mało mi to daje w perspektywie tego, tych płytek pancerza dla Matea.
Czemu nikt mnie nie
Naprawdę mało. Dobrze, my jeszcze pogadamy tutaj z tym magiem, pogadamy z Wulfgarem i chyba tyle, jeśli chodzi o, o jakieś Daron. Moje wyrazy szacunku, magu. Okej, czyli nie z nim. No to muszę udać się faktycznie do klasztoru magów ognia. To zrobimy natomiast w przyszłym odcinku. Ja muszę zobaczyć, zorientować się, jak te zadania wykonywać. Jeśli wy macie jakiś pomysł, no to oczywiście mi po prostu napiszcie. E, będzie mi dużo łatwiej. Tu jest chyba ten y, cały Wulfgar, tak? Wulfgar, dziękuję. Dzień dobry.
Przysyła mnie Lord André. Powiedział mi, iż wiesz coś na temat demaskowania szpiegów. Demaskowanie szpiegów? Czego od nich chcesz? Ja jestem jednym z nich. Wybacz, taki mały żarcik. No dobrze, teraz powiedz mi, co wiesz. W porządku. Zazwyczaj, aby wniknąć w szpiegowską siatkę, staramy się włączyć w nią naszego człowieka. Próbuję poznać członków danej organizacji i zdobyć ich zaufanie. W zależności od zręczności agenta prędzej czy później zostaje przyjęty w ich szeregi. To wszystko wymaga jednakże dużo cierpliwości i opanowania nerwów. Nie mam na to czasu, nie ma jakiegoś szybszego sposobu. Tobie zawsze śpieszno, co? Na twoim miejscu przeszukałbym jaskinię przed miastem. Tam jest szpieg. E, tam jako szpieg założyłem moją główną kwaterę. Dzięki za wskazówki. No i do zobaczenia. No, czyli tyle w zasadzie, dużo mi nie powiedział. Co wiedział, no wiedział. Ekwipunek przeciwko orkom. Rupertowi się nie udało, więc do Orlana. Sieć szpiegowska w jaskiniach pod miastem. Z tym yy, sportem dam sobie spokój. Druga opcja na pewno będzie prostsza. Myślę, że no, no to, to spróbuj, spróbujemy. Gromada bestii, ok. I kapliczki Beliara. No to trochę nam zostało. Larius nam został, odszczepieńcy, yy, rzeczy ze skrzyni, płytki z pancerza, bo to chcę wiedzieć. Dziękuję, moi drodzy, za ten odcinek. Odszczepieńcy w końcu pokonani, tak wygląda nasza postać. W przyszłości zajmiemy się tymi zadaniami. Natomiast dzisiaj życzę wam już miłego wieczoru, tudzież dnia, zależy kiedy oglądacie ten materiał. Pamiętajcie o skomentowaniu, jakichś podpowiedziach tutaj do tych zadań, bo by się, nie ukrywam, przydały. Zostawcie łapkę w górę, suba. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć!